Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz Auto kropka P L. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Witam serdecznie, a dzisiaj na pokładzie Zabezpiecz Auto mamy Skodę Superb z dwa tysiące dwudziestego roku i w aucie zamontowaliśmy tutaj nasze zabezpieczenie CanLock. To jest urządzenie, jak widać bardzo mały sprzęt, mniejszy od kluczyka. A tutaj dodatkowo do zestawu dołączamy bryloczek. Bryloczek wystarczy mieć przy sobie włączony i auto zostaje odblokowane. Na ten moment pokażę, jak działa sama blokada i odblokowanie zabezpieczenia poprzez przyciski. Ja sobie klikam na hamulec i na start. Klikam na start, nic się nie dzieje, jest informacja, że brak, brak kluczyka w środku. Włącza się tutaj e, oryginalny klakson sterowany cyfrowo, jak i kierunki. Ja sobie kod wprowadziłem, auto zostało odblokowane. Teraz klikam na start i autko nam od razu poprawnie odpaliło. E, jeżeli mamy przy sobie bryloczek włączony, e, auto zostaje od razu odblokowane, tutaj na nic nie trzeba czekać, kodu również nie trzeba w-, wprowadzać. Kod jest jedną z trzech form do odblokowania zabezpieczenia. E, trzecią formą do odblokowania jest aplikacja. Wystarczy sobie ją zainstalować na telefonie, e, i z włączonym Bluetooth, sparowaną aplikacją z naszym urządzeniem, e, wsiadamy do auta, auto również od razu jest odblokowane. E, mamy też taką fajną funkcję jak tryb serwisowy. Zabezpieczenie można sobie włączać i włączać w momencie, jeżeli będą chcieli Państwo zawieźć autko na warsztat, na serwis. Nie muszą mówić wcale, że to zabezpieczenie jest, można sobie je wtedy wyłączyć. E, i poprzez aplikację, i poprzez przyciski jakby, no mamy tutaj, e, trzy formy włączania i wyłączania zabezpieczenia. E, jeśli chodzi o samo zabezpieczenie, posiadamy, tutaj spełniamy wszystkie normy unijne, posiadamy homologację dwadzieścia. E, również po montażu Państwo otrzymują certyfikat z gwarancją. E, także jeśli chodzi tutaj o nowe auta, wszystko jest bezpieczne. Dzięki bardzo, pozdrawiam.
Zabezpiecz Auto kropka P L. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.